Karnawale. Dwa, na dwóch balach w Poznaniu byłam.
Aha, a jak się pani bawiła?
Bardzo ładnie.
A, dziękuję bardzo.
Karnawał? Oj, nigdzie nie byłam w tegorocznym karnawale. W domu i w domu.
Nigdzie się pani nie wybiera?
W tej chwili nie wybieram się, w domu spędzamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Spędzają tegorocznego sylwe... Yy, tegoroczny karnawał.
Śpimy w domu, bo co babcie mogą robić?
Na żaden bal się pani nie wybierają?
O gdzież tam, my są już za starzy, to tacy młodzi jak wy, to co innego.
Dziękuję. Tegoroczny yy, karnawał.
Nigdzie nie idę.
Nigdzie, ale to z powodu?
Nigdzie. No po prostu nie idę nigdzie.
Dziękuję. Pani się nie wybiera?
Nie.
A z jakich powodów?
Finanse.
Aha, dziękuję bardzo.
W domu. Ta nowa władza mnie tak doprowadziła, że nie mam za co żyć. Renta dwa miliony sto.
Karnawał.
W ogóle nie spędzałem.
To znaczy z jakich powodów?
Finansowych.
To znaczy bale są za drogie, tak?
Oczywiście, no to, to już nie są te czasy, co kiedyś człowiek z pensji mógł sobie tam... Kiedyś kosztowało sto złotych, można było iść w bójkę, a dzisiaj no to już są miliony. Także to odpadło.
Dziękuję bardzo.
W domu jestem cały czas.
Karnawał.
W domu.
A nigdzie na żadną zabawę?
Nie.
A z jakich powodów?
Nie wiem.
Dziękuję.
Oj, w domu.
Na żaden bal się pani nie wybiera?
Nie.
A dlaczego?
Nie. Nie ma funduszy. Bardzo dobrze.
To znaczy była pani na jakimś balu, czy się pani wybiera?
Ale oczywiście i wybieram, i byłam.
A jakie wrażenia z tego, co pani była?
Bardzo dobre.
To znaczy...
Bardzo dobre. Byliśmy, w Sylwestra spędzaliśmy w szkole numer dwa, było wspaniale. No a teraz chodziliśmy do leśnej restauracji i jutro wybieram się właśnie znowu. Jest bardzo dobrze, mogę tylko polecić.
Dziękuję, życzę miłej zabawy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Tegoroczny karnawał spędzam w domu, ponieważ przygotowuję się do matury i większość czasu spędzam na nauce.
Dziękuję.
Dniu na zabawie w Parkowej była bardzo udana.
I jeszcze się państwo gdzieś wybierają?
No chyba już nie.
No akurat nie.
Inna przeszkoda natury moralnej. Babcia nam zmarła.
To jednym słowem, jak minął ten karnawał w takim razie?
Nam było udanie, przyjemnie.
Przyjemnie.